Dzień dobry Państwu. Zanim wręczę Perowi Jonsonowi uchwałę, pozwolę sobie ją odczytać. Otóż uchwała numer siedemset dwadzieścia osiem przez dwa tysiące dziesięć Rady Miasta Torunia z dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie nadania nazwy ulicy Pera Jonssona. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt trzynasty ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Miasta Torunia uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ulicy bez nazwy łączącej ulicę Szosa Bydgoska z Motoareną Toruń imieniem Mariana Rosego nadaje się nazwę ulica Pera Jonssona. Usytuowana
To się nie opluje przy okazji. It's, uh, first of all, I would like to, to thank Tor and the whole town
Przede wszystkim chciałbym podziękować całemu miastu Toruń za to, co się stało.
for doing this and naming the street after me. It's, uh, I think I'm still up there by the angels because uh, I'm so blessed to, to be able to find someone like Torn is taking me in.
Chyba jestem błogosławiony specjalnie przez Boga, ponieważ spotyka mnie tutaj takie szczęście, aniołowie cały czas nade mną czuwają, że ta ulica została nazwana moim imieniem.
It's so unbelievable. So for me to have a street like this and what the club had done for me since after my injury, they always looked after me, and I mean, it feels like my, my second home, well, first home really, because this is so unbelievable what, what, what a big heart you have in this town towards speedway and everything.
To, co ten klub i to miasto zrobiło dla mnie od momentu, kiedy odniosłem kontuzję, to jest wciąż dla mnie niewiarygodna historia i nie mogę użyć żadnych słów, żeby wyrazić swoją wdzięczność.
I proszę o wielkie, wielkie brawa. To jest wielki sukces zarówno Pera Jonssona, jak i toruńskich kibiców. I stało się, jest! Mamy ulicę Pera Jonssona prowadzącą Do Moto Areny. Teraz oficjalny adres Moto Areny to Pera Jonssona siedem.
Tak się bawi, tak się bawi, Abaton! Tak się bawi, tak się bawi, Abaton! Brawo!